Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Tuchola, Borów Tucholskich, ale też turyści, którzy tutaj w najbliższych dniach będziecie, bardzo serdecznie zapraszam w najbliższy weekend do Tucholi. Obchodzimy kolejną już sześćdziesiątą drugą edycję Dni Borów Tucholskich. Przygotowaliśmy dla Państwa szereg różnych atrakcji. Są to często imprezy cykliczne, które odbywają się co roku, ale też będzie dużo takiego borowiackich akcentów, chociażby jutro Dzień Folkloru Borowiackiego, Pochód Borowiaków, w niedzielę dla bardziej wyszukanych gustów szanty, piknik rodzinny i szereg innych imprez, na które bardzo serdecznie zapraszam. Zgodnie z zawołaniem przyjeżdżajcie, las Was powita, a ludzie goszczą. Serdecznie jeszcze raz zapraszam do Tucholi.